Tak? To cały czas jest ten błąd z tym znakiem zapytania. I wiecie co? Czy te zasłony są pozasłaniane, czy nie? Tak, dobra. I wiecie co zrobimy? Zrobimy sobie coś takiego jak linę. Sprawdzimy, czy ta lina działa. Chyba nie bardzo. Chyba że potrzebujemy jeszcze jedną linę. Mamy dwie w takim razie. Czy teraz działa lina? Nie bardzo. Może dlatego, że nigdzie nie prowadzi to miejsce. O, a widzicie. No tak, tylko teraz powiesiłem tą linę w takim miejscu, że nie da się wyskoczyć przez to okno. Brawo, Kerlik. Lepiej tego nie mogłeś zaplanować. To miejsce jest idealne do ucieczki. Okej. Dwie liny. Dobra, nie wiem, jak się z tego korzysta, szczerze mówiąc. O, dzięki Bogu nie spadł. Widzimy zombiaka, fuck. Nasza postać się znudziła. No znowu. Come on. Dobra, przeczytaj sobie gazetkę. Myślę, że zaraz przestaniesz się nudzić, jak będziesz się lał z zombiakiem. Won mi z mojej posiadłości. Wiecie co, obawiam się, że znowu to będzie jakieś pechowe miejsce. Okej. Lina działa. W takim razie możemy sobie powracać do cięcia naszego drewna. To było to drzewo, to nie? No, nie zjedliśmy nic. Dobra, żryj chipsy.
I mamy drewienko. Tylko że z drewienka to nic nie zrobimy, bo nie mamy piły. O mój Boże. A piłę mieliśmy w tamtym miejscu. Ten ręcznik to można tu wywalić. W tamtym miejscu. Zaczyna się robić nieciekawie. I się zaczyna ściemniać z tego, co widzę. No to co, wracamy do tamtego miejsca, czy nie? Mamy tam... Nie mamy drewna właściwie. Stacja benzynowa. Tu ponoć jest czasem shotgun. W tym miejscu. Ale tym razem go nie ma. Albo w tym. Również go nie ma. To miejsce jednak jest zawsze spalone. Tu nie można nic zmienić w takim razie. O, mamy piłę. Bardzo pięknie. Pytanie, czy jest coś tam jeszcze? Nie bardzo. Drewno się przyda. Newspaper, jak najbardziej. Zapuszkowana fasola. Nie pogardzimy. Sodą również. Okej, zjedz sobie coś, bo znowu zgłodniałeś, gościu. Tylko co można by sobie zjeść? Chyba już tu nic nie mamy takiego poza tymi chipsami. Okej, jesteśmy bardzo najedzeni. Chyba tu nie mogą przyjść zombie. Nie, to wszystko jest bardzo ładnie otoczone drzewami. Zapowiada się długa seria, długi dziennik w porównaniu z tamtym poprzednim. Okej, trzeba pociąć teraz to drewienko. Nasza postać już zrobiła się senna. Myślę nad tym, aby otoczyć to jakoś drewnem, tak całkowicie. Te ściany są niezniszczalne, zombie nic nie mogą im zrobić, jeśli postawimy. A zatem można by zrobić do tego po prostu jakieś drzwi i przejście tajne, że tak powiem. Okej, piła. A drewno jest tutaj.
Niewiele desek, no ale zawsze coś. 18. Czas się szykować do snu. Tu mamy sporo drewna, będzie można zrobić to tak jak myślę. Postawimy tutaj wszędzie ściany. Zrobimy tu jedynie drzwi, aby nie mogły nam tu wejść żadne zombiaki. I to będzie genialny pomysł. O, nauczyliśmy się czegoś akurat przed snem. Jesteśmy najedzeni i możemy się spokojnie wyspać. Coś tu nie działa. Mamy tu książkę, magazyn, to będzie przydatne. A tutaj mamy notatki i cygarety. Okej, idziemy spać. Przyda nam się sprinting. Będziemy szybciej biegać, z tego co się orientuję. No dobra, w końcu zniknęła ta podpowiedź. Denerwująca. Ale jest 3:00 rano. No zatem nie mamy tu nic do roboty. Nie możemy wyjść stąd. Co można by zrobić? Czy mamy coś tu do roboty? Wiecie co? Uporządkujemy te rzeczy. Wkładamy jakieś chipsy do naszych półek. Poukładamy to jakoś sensownie. Zrobimy gdzieś magazyn, gdzie można by przechowywać te rzeczy. A chipsy, papierosy można schować do innej szafki. Mamy peanut kanapkę. Może się przydać później. No, tu możemy schować baterie, które pewnie nas obciążają. Notatki nie są takie ciężkie. Picie też na razie może się przydać. Mamy jeszcze pół butelki whisky. Kurczę, przydałby nam się ten gaz, czyli to paliwo. Niestety nie wzięliśmy go ze sobą. Może znajdziemy gdzieś tutaj w pobliżu. Amunicja też na razie jest niezbędna. No. Co to będzie szybciej, jak raz kliknę w ten sposób. Albo i nie.
Czy da się od razu przerzucić? Powinno, ale najwyraźniej przestał działać ten przycisk. Będziemy klikać aż do usranej śmierci. Oh my god, wziąłem to z powrotem. Jaki fail. Dobra. Whatever. Chciałem to zostawić, żeby ten chleb mi się tu nie zepsuł. Schowamy go do lodówki. Cukier możemy schować do którejś z szafek. Wydawało mi się, że przez chwilę coś wali. Ale na szczęście nie. Dobra. Tu gdzieś zrobimy składzik na jedzenie. Nie wiem jeszcze, w którym pomieszczeniu. To jest nawet chyba całkiem ciekawe. Bo mamy tutaj właściwie wszystko, czego potrzeba. Szkoda, że nie można korzystać z tych półek. To by była fajna opcja. Okej. Wiecie co, może to uporządkujemy jakoś sensowniej. Zupa z zupą, a picie z piciem. Niestety jest to upierdliwe kładzenie tych rzeczy. Ale myślę, że to się opłaci. Będziemy mieli raz porządek, a dwa odciążymy się. Co niewątpliwie zaowocuje tym, że będziemy mogli więcej nosić ze sobą. Nasza postać jest cały czas znudzona. Czytaj tę gazetę. Nie drewno. Gazetę. Dobra. Picie też postawimy przy piciu. Mamy tu pustą butelkę. Zauważam, że nasza postać właściwie niewiele pije. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Znów zaczynamy się nudzić. Jejku, przed chwilą czytałeś gazetę, człowieku. Pięknie, schowamy to. Ach. A myślałem. Okej. Prawie nam się udało pozbyć zbędnych rzeczy, które tylko nam robią ten burdel tutaj. W ekwipunku. Mamy jeszcze jakieś chipsy. Dobra. Tabletki schowamy w tym miejscu, żeby było wiadomo, o co chodzi. Antydepresant. Na razie nie czujemy się źle. Beta blokery. Kolejne beta blokery. Tabletki nasenne. Kolejne beta blokery. Następne. Następne. Kolejne tabletki nasenne.
I jeszcze... Kurczę, czy my nie mamy tabletek przeciwbólowych? Wychodzi na to, że nie. A nie, są, dobra. Magazyny. Mam nadzieję, że to nie są. Albo zresztą mi to obojętne. Mogą być to i świerszczyki. Dobra. Zjemy sobie banana. Co ja jem? Człowieku, ty się tak szybko nudzisz. Jakby naprawdę w apokalipsie zombie można się nudzić. Dobra, idziemy ciąć dalej to drewno. Szczęście chyba zombie tu nie zwołamy. Obawiam się, że to będzie mocno nudne. Tak, machaj w powietrzu. Zastanawiam się, czy duże drzewa dają więcej drzewa, czy w jaki sposób to działa. Zauważymy, jak nasza postać jest senna, to już wolniej się męczy. O Boże. Czy duże drzewa dają więcej drzewa i czy dłużej idzie ich ścinanie? Zetniemy później to małe drzewko i porównamy, bo na razie chyba ścinamy to samo, znaczy podobnej wielkości. Nie wiem, czy nie prościej nie byłoby się przejść po okolicy i coś znaleźć. Ale ten sposób jest znacznie bardziej bezpieczny. Bo przynajmniej nie szuka nas zombie. Cholera, nie pamiętam, gdzie zostawiłem siekierę, a widzę, że ona mi się chyba psuje. Nie wiem, czy ta gwiazdka właśnie oznacza to, że przedmiot jest zepsuty, powoli w jakiś sposób uszkadza się, czy co. Mam nadzieję, że ta siekierka się nie uszkodzi. W końcu.
Chyba że rozbierzemy kiedyś tę budę, bo ponoć można też chyba rozwalać. Rozwalać. Kubek jest tu tak potrzebny, jak nie wiem. Tak samo to zepsute żarcie. Nie wiem, po co to w ogóle tu trzymam. Czy to gdzieś wypieprzyć za płot? No, nie bardzo się da. Dobra, to niech sobie to gnije gdzieś tutaj w tych krzakach. To jest nam to niepotrzebne. Dobra, tu mamy nasze narzędzia. Dobra, patrzymy, czy da się to ściąć szybciej, czy nie. Na szczęście nie zwołujemy tu chyba zombie żadnych w okolicy. A niestety trwa to tyle samo czasu. A ja zaraz zemdleję. Nie napotkaliśmy, nie. Spotkaliśmy tylko jednego NPC-a. Szkoda. Chociaż nie wiem, czemu takie spotkania mogą się skończyć w jakikolwiek sposób źle. Zgłodniliśmy. Tam na dole był kurczak. Upieczymy go sobie. Ponoć można się wspinać po tych linach. Z powrotem na górę. Tylko nie wiem jeszcze w jaki sposób. Przetestujemy to później. Chociaż nie, o tej porze nie wiem, czy wychodzenie na zewnątrz jest dobrym pomysłem. Poza tym zapomniałbym o naszym... A, fajnie. Przypaliliśmy kurczaczka. What the fuck? Czy to się zaczęło palić? Don't tell me that. O nie. Błagam, tylko nie ogień. Fuck.
Czy my spaliliśmy nasz dom? Kurwa. What the fuck? Co się dzieje? Oh my god. W jaki ja dziwny sposób zginąłem. Podpaliłem się. Dobra. To była najgłupsza śmierć, <laughs> jaka kiedykolwiek mi się chyba zdarzyła w tej grze. To było zaskakujące. Wręcz. Cholera, myślałem, że przeżyję dłużej. Myślałem, że ten kurczak będzie robił się krócej. A on spowodował, że mój dom spłonął. Niestety nie wiem, czemu nie ma animacji ponięcia, że tak powiem. Nie ma animacji ognia. No ale cóż, trudno. Wiecie co? Zagramy sobie jeszcze raz. W tym samym miejscu. Nasz dom obróci się pewnie w prochy. Zagramy sobie w tym samym świecie. Wrócimy tutaj. Zbierzemy rzeczy z tego trupa. Pewnie zwęglonego, jak nie wiem. Szkoda, że nie ma tej animacji. Coś musi być nie tak. Pewnie może jakiś błąd graficzny albo coś. Albo mój komputer nie wyrabia i nie wyświetla, tego nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że... No, to widzę, że wszystko co zamienia się w dziwną rzecz. Mianowicie płonie i zamienia się w czarne piksele. No nic, zanim to zacznie się w ogóle zczarniać w ogóle. Dzięki wam wszystkim za uwagę, to była naprawdę dziwna śmierć. Myślałem, że nie wiem, pożre mnie horda zombie, która któregoś dnia tutaj zawita mi i zacznie pukać do drzwi. No ale jednak przeliczyłem się. Ten świat chyba sam ulegnie zagładzie i spłonie. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie może w przyszłych odcinkach. Do usłyszenia, dzięki wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć.